Witam was, drodzy widzowie, w tym pięknym odcinku. Pewnie będziecie słyszeć traktor, więc zaczekajcie. W ogóle nagrywam dla was to na dzisiaj. Wiecie, jak jest duszno, uwierzcie mi. Oczywiście, że jeszcze musiała potrąbić, ale dzisiaj zrobimy opening 5 star dropów z karnetu, 42 i 7 megaboxów. W sensie 42 star dropów. Ej, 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 co to jest? Zepsuło mi się tu. Ty co jest? Zepsuła mi się grafika. Ale właśnie to, więc zaczniemy od star dropów. Więc zaczynajmy od pierwszego. A i liczmy, musimy tylko liczyć, ile otworzysz, ile było na przykład epickich mityków. W sensie będziemy tylko liczyć. Dobra, po prostu będzie tu gdzieś licznik, nie wiem. I będzie tu licznik. Dobra, jeden mityczny, jeden epicki. Wiecie, co tu się stało? W ogóle wiem, że na live trafiłem legendarnego Star Dropa, wiecie o tym? Naprawdę. Więc teraz idziemy otwierać te Star Dropy. O te i te megaboxy, ale zacznijmy od megaboxów. Bo ja generalnie chciałbym trafić skin z megaboxu. Zacznijmy jak nie inaczej. Szczęście jest przepiękne moje w megaboxach. Jakie ono jest przepiękne. Nie, no coś jeszcze będzie. Co tu się dzieje? Jak otwieram nie na odcinku megaboxy, to ja nic nie trafiam aż tak cennego. Jak na odcinku, to trafiam ekstremalnie ekstra rzeczy. No co jest znowu? Ja. Co tu się dzieje? To będzie... I jeszcze mój ulubiony skin do tego. <laughs> Wymarzony skin. Co tu się dzieje? Jeszcze mój wymarzony... O, coś spokojniejszego wreszcie. Jeszcze mój wymarzony... Co tu się dzieje? Nie, nie było 7 megaboxów już? Nie, teraz raczej było. Nie, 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 ja przepraszam. Ja przepraszam was, ale muszę wejść tu. Co tu się stało? Chcę tylko znaleźć Bulla na szybko. Nie, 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 to nie Bull, to nie Bull, to nie, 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 nie ma. O, tu jest Bull. Co tu się dzieje? Jak ja do niego mam 4 skiny. Tego, tego, tego i tego.
Machaj. Nie, dobra. Chodzi mi o to, żeby machał tym. A teraz 42 star dropy. Oczywiście na początek legendarny będzie. Nie, to było śmieszne, gdyby był. Ale co się dzieje? O, epicki, drugi epicki w tym odcinku. Ale zawsze jak ja... Trzeci epicki star drop, ale zawsze jak ja otwieram megaboxy na odcinku, zauważyłem to, to trafiam coś fajnego. Na live'ie? Nie. Boże, w prywatnym życiu? Nie. Bo otworzyłem dwa, żeby nie zniknęły. Co tu się dzieje? A no, ale z star dropami jest słabo. Czwarte epicki. Piąte epicki. O, kredyty. Może od razu Leona. Dajcie mi Leona. Już się bałem, że to legenda. Nie ma nic ciekawego na chwilę obecną. Jeden mityczny star drop dzisiaj był na odcinku. I dwa, boże, pięć epickich. Zastanawiam się, co tu się czasem dzieje w Brawl Stars. I oto jest pytanie, co się dzieje w Brawl Stars? Dobra, szóste epicki. Klasycznie emotka. Siódmy. No jak ja trafiałem epickie, to trzecia lub drugi star drop będzie epicki. Siódmy, nie, ósmy, ósmy. Ten nie będzie i teraz będzie jeszcze raz epicki. O, poko. O, nie ma. Ulubiona tradycja. To był ósmy chyba. Chyba dziewiąty, nie wiem. A to jak się pogubić w otwieraniu star drop. Jestem ciekawy, czy będzie jakaś jedna legenda przynajmniej. Nie wiem czemu, ale jakoś... Nie wiem czemu, ale nie myślałem, że w tym evencie dostaniemy Omega Boxa. Mówiono o legendzie, mówiono, mówiono. Na szczęście to... Zaraz. A ten skin trafił do gry? Czy on trafił do gry? Nie, bo myślałem, że on nie trafił do gry. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje, ale otwierajmy dalej. Otworzymy Star Dropa. Będziemy mieć Star Dropy. O, już koniec, już koniec.
To tylko odbiorę sobie. Co tu się dzieje? Więc sobie podsumujmy. Dla Edgara nic, Shelly, nie dobra, nie będę tak podsumowywał. Będę robił z pamięci. A więc mamy smoczy rycerz Jessie. Nie wiem czemu, ale chciałem przeczytać, czy jest smoczyca. Wcześniej miałem takiego skina do niej, a świetnie, mam teraz więcej. Daryl, Megabox, o Megabox, ja chcę Megabox kiedyś otworzyć. Ty nic nie masz. Nie, ty nic, ty też nic. Nic, nic, nic. A i nie będę sprawdzał emotek, okej? Nic. Nic, nic. Nie, do Karla nie dostaliśmy. Ale śmieszne jest to, zobaczcie. <laughs> Nie, dobra. Do Bulla tego to skina i emotka, ale to już jest specjalna emotka, więc... No tutaj mamy emotki ogółem. Jak to nie mają animacji, to jest nie fair. A tutaj mamy inne emotki. Co tu się dzieje dosłownie? Ja nie wiem. Do Rico ulubionego skina, Money Money właśnie gemami i emotka. Też się nie rusza emotka. Świetna mi emotka, sobie go wybiorę i za chwilę ugramy sobie nim coś. Nic, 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 nic. O, Janet właśnie. Nie wiem, czy ona była dostępna w ogóle w sklepie. Ale mamy, myślę, że kosmiczną, ja to przeczytam jako Poe. Wy rozumiecie to, że ja przeczytałem to kosmiczny Poe? Nie, nie, nie pytam się. Gwiazda popu Janet. Reszta zadymiarzy raczej nic i mamy Lolę. Ogółem śmieszna rzecz jest w tym, że nie mam co już tutaj wybierać zbytnio z epickich zadymiarzy. Bo mi generalnie zostało tylko tyle. O, Karl. Nie, nie Karl, co ja gadam. Idziemy w parze, bo nie chcę się tracić pucharków i będę mógł się odradzać. Przypomniał mi się, jak ja kiedyś grałem na solo. Byłem z obrazu, jak ja grałem kiedyś na trybie solo, ale już nie na tym koncie, nie na tym. A tu mamy toksyka, narodowego toksyka. No i tak siedziałem sobie w krzaczkach. Było miło, ale się skończyło. Mam pięknego skina i mam gemy, gemy, łapcie gemy dla każdego, gemy, świeże gemy i tak dalej. Jest dobrze. Ostatnio jak ja traciłem pucharki na live, można to zobaczyć, jak chcecie na powtórce. I traciłem jeszcze widzów pucharki. To właśnie to. Ale Poco rozegrał to. Moi przyjaciele mówią, że Poco jest słaby. Mówili, że Poco jest słaby.
Tam sobie nie spotkałem. Nie, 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 sobie to rozwalę. Rozwalę, przepraszam, nie robię. O nie! Ale nie, myślałem, że po prostu do gry będzie. Okej, więc mamy punkt mocy. Pyk. I może jeszcze coś otworzymy? Nie, nie otworzymy raczej, ale... Nie wiem. Jeszcze Janet nam zostało rozegrać grę. Jesteśmy kosmiczną gwiezdną. Boże, gwiazdą popu Janet jesteśmy. Czemu ona czy tą kosmiczną? Jakby zapamiętałem, że kosmiczną. Przydałoby się jeszcze Bullem zagrać. No to sobie zrobię o tak po prostu. Najprostsza mechanika gry. Przydałoby się jeszcze wziąć ulti. Tak po prostu latać nad skrzynkami, zabierać graczom. Ej, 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 ej. Ty, zaraz, jak oni... Co tu się dzieje? Chciwość mnie zjadła. Na punkty mocy. Mój błąd. Przysięgam wam, że ja pierwszy raz nie, znowu myślę. Akurat to przez mój błąd, ale akurat to. Ktoś jeszcze powinien nam wbić, bo tak, w krzaczki. Te ładne krzaczki, te takie ładne. Ty, nie, ja cię, o ja cię, gdzie, nie, nie wyprowadzaj Franka. Jest za dobry, żeby go wyprowadzać, proszę cię, nie. Kurczę. O, super. Co tu się dzieje? Jak ja jej zadaję dużo, patrzcie. Jak ja jestem w stanie normalnie teraz podlecieć. Ja jej tyle zadam, że uwierzcie mi, i zakończyłem grę w powietrzu. A z czego lajka? Nie da się dać lajka. On bita trochę pucharków. Nie, dzięki, nie chce mi się grać jeszcze raz. O, jeszcze tego star dropa otwieramy. Więc właśnie to. Jeszcze tak, Bullem zagram, żeby zobrazować, jak wygląda mniej więcej skin. Jest piękny, brodaty, no i to. A nie, jeszcze do Jessie przecież byśmy chcieli zagrać. Dobra, Jessie możemy ominąć. Jessie możemy. Ja no nie ominę. Jezus. Jaka syfowska reklama. Ja wam przysięgam.
No jeszcze dzięki, że rozwaliłeś mi to. Ale jaki syf. Google, zajmijcie się swoimi reklamami. One są takim syfem, że uwierzcie mi. Te reklamy są takim syfem. I nie chodzi mi o reklamę Toxic. Nie chodzi mi o reklamę. Wy tego i tak nie będziecie widzieć. Ale nie chodzi mi o reklamę drugą, że masz tylko dwa ruchy. Po prostu otworzę lawę po sprawie, uwolni się z tego, pójdzie na drugi świat. Nie, tak dosłownie. Tak dosłownie. Chodzi mi o pierwszą reklamę. Ja wam tego nie pokażę. To jest takie zło. Czy możesz wygrać? Ja nie wiem. O, wreszcie zmienia się na lepszą. Jednak ludzie się zmieniają. Nie, jednak reklamy się zmieniają. A to był taki syf, jedź. Nie oglądajcie reklamy z Hero Wars, proszę was. Dobrze, M&M to... Tak, M&M. Tak, dobrze wymówiłem nazwę. Ale dobrze to zobrazował, jakim syfem są reklamy. Ja gram na złotej randze. Nie, proszę, nie idź po mnie. My się przecież tak lubimy. My się bardzo lubimy. A nie musisz mnie atakować. O, ja cię Nerd Squeak szykuje się do szkoły. Squeak poszedł do szkoły, a wpadł na pole bitwy. Jej. A, no i wróciła syfowska reklama. Jej. To ja sobie trochę go zmuszę, żeby pomyślał. Nie! Squeak! Nie, Squeak! To za Squeaka. Kurczę. Nie, nic mu tu nie zrobiłem. Dobrze się gra, nic nie muszę dawać, że źle mi się gra. Ale FPS mi spadł. Dobra, zbytnio już nie idzie. Nie muszę to robić. Odbiorę kredyty, w sensie nie muszę już pokazywać, jaki skin miałem, trafiłem, no i to. Jaka nowość jest w sklepie takiego mega boxa? Jaka? Powiedz mi, jaka nowość. Tu żadnej nowości nie widzę. No i właśnie tak. Wbijamy 100 gemów. To się przydałoby odbić. No przydałoby się. I co mam mówić? Ja no, widzimy się, drodzy widzowie, w przyszłym odcinku, dobrze? A więc to. Nara!